Właśnie dolecieliśmy na Busuanga, no po prostu na Coron. To lotnisko na Coron, na Busuanga jest bardzo małe i właśnie stwierdziliśmy, że to jest chyba najmniejsze lotnisko, na jakim byliśmy. Leciliśmy w ogóle najmniejszym samolotem w naszym życiu. I zaraz Wam pokażę, jak tutaj wygląda dostawa bagaży po locie. Śmiesznie. No bardzo małe lotnisko, jesteśmy w raju, przynajmniej tak mówią, okaże się już dzisiaj tak naprawdę. Zaczynamy naszą tygodniową przygodę na Coron, no i prawdopodobnie El Nido. To, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że fajne jest to w tych azjatyckich liniach lotniczych, że ja już pamiętam, w Tajlandii też to było i chyba na Sri Lance, że w samolocie nie sprzedają Wam wody, przekąsek, jedzenia, tylko dostajecie. Każdy dostaje wodę i każdy dostaje przekąskę, więc w cenie oczywiście. Więc to jest na pewno coś innego, niżeli w Europie.
Wypożyczyliśmy prywatną łódkę. Zapłaciliśmy za nią trzy tysiące pesos, czyli, czyli pięćdziesiąt euro. Wzięliśmy na wynos kanapki i przygoda czas start. Widoki z drona tutaj to jest jakiś żart, serio. Brak mi słów. A my mamy owoce. O, tutaj Maciej będzie skakał. Ale zobaczcie na widoki z góry, zanim on będzie skakał. To jest nieprawdopodobne, serio. To musicie wiedzieć, wynajmując prywatną łódkę, będąc na Coron, że tutaj płaci się za każde wpłynięcie do zatoki, do laguny, czy wejście na plażę. Po, po prostu za każdym postojem stoi opłata, tak zwana wejściówka, między dwa pięćdziesiąt a pięć euro od osoby. Bo zaczyna się od stu pięćdziesięciu peso, kończy się na trzystu. Także oprócz opłaty za łódź, to dodatkowo, ile, no trochę wyjdzie, nie? Z dwadzieścia euro na pewno. Za tam cztery sześć stacji. Trochę więcej. Za osobę mówię, za osobę. No, tak jest dwadzieścia do trzydziestu euro, zależy ile punktów chcecie zwiedzić. Natomiast tak jak mówię, od jednego punktu liczą sobie od, od dwóch pięćdziesięciu do pięciu euro. Mimo że jesteście w naturze, na morzu, chcecie skorzystać z plaży, to nadal musicie za to zapłacić, za każdy jeden postój.
Na Coron jest zdecydowanie bardziej wakacyjny klimat, klimat, czego mi odrobinę brakowało na Cebu. Tutaj po prostu no, jest taki chill, to się czuje albo nie. Tutaj chłopaki sobie grają w piłkę, my jesteśmy po łódce, w ogóle rozebrani, zamówiliśmy sobie burgery w food trucku. Zobaczymy, czy dobre, ale tak pachną, że... No i to jest dopiero pięć godzin, odkąd tu jesteśmy, a jest cudownie. No, bajka, raj. Coron już kocham. Pan nam rozłożył stolik i będziemy jeść burgery z widokiem na panów grających w kosza i taki klimat. No liczę na tego burgera. Czuję, że on będzie dobry. Na restauracjach jak na razie się zawiedliśmy, więc może street foody. Siedzieliśmy sobie, jedliśmy burgery i zaprosiliśmy do naszego stolika przemiłego pana z dzieckiem siedmioletnim. Chłopiec niestety nie słyszy, więc serce mnie boli, ale No, podróżowanie bywa też ciężkie. Jemy i korzystamy. I doceniamy życie. To jest ogólnie hit, bo ten burger był najlepszym burgerem w moim życiu. Ej, serio. Ja jadłam w tylu restauracjach burgery i tu na Filipinach to w ogóle nie ma o czym mówić, bo jest dramat. A ten burger był tak dobry, że zamówiliśmy jeszcze jednego na pół. Mam kolegę. Wracamy właśnie do hotelu. Okazało się, że tego siedmiolatka tata jest taksówkarzem, więc jak najbardziej nam to pasuje. W ramach takiego przerywnika to, co musicie wiedzieć i co jest bardzo istotne, jak wylądujecie na wyspie Coron na lotnisku, lotnisko jest bardzo małe, więc każdy świetnie sobie poradzi. Po opłaceniu wejścia na wyspę zaczepi Was na sto procent pan, który zapyta się o nazwę hotelu i my pierwszy raz w życiu, a byliśmy, jak wiecie, już w wielu krajach i nigdy nie spotkaliśmy się z tym, więc my od razu sobie pomyśleliśmy, że to jest pan, który chce nas namówić na taksówkę. I okazało się finalnie, że panowie, którzy stoją przed lotniskiem, mają, list, mają e, hotele e, i listę z nazwiskami, również z waszym nazwiskiem, ponieważ Booking, podejrzewam, że tak to funkcjonuje, Booking lub inne strony rezerwacyjne są jakoś połączone z tymi lotami, więc z automatu tam było nasze nazwisko. Mimo że ja nigdzie tego nie podawałam, nigdzie nie rezerwowałam taksówki, więc macie w cenie waszego noclegu dojazd do niego. Także o dojazd nie musicie się martwić. Po, po prostu mówicie nazwę hotelu i oni już Wam pokazują, do którego busa należy wsiąść. Super opcja. Pierwszy raz w życiu spotkaliśmy się z tym, tak jak już wspomniałam. Mega wygodne, mega wygodna opcja, fajny bus, klimatyzowany, wygodny, mega super. Wszystko od samego początku, od wjazdu na Coron do teraz perfekcyjne jest dosłownie wszystko. Nawet jedzenie tu jest dobre. Zamówiłam sobie śniadanko. Dziwna akcja, słuchajcie, tutaj dają bardzo dużo pieczywa, ale za każdym razem tak jest, nie? Mega dużo pieczywa. Dostałam, słuchajcie, do dwóch jajek trzy bułki.
Dlaczego? Nie wiem. I oczywiście kokos, który nawadnia dużo lepiej niż woda. Kawka. A ty masz co? Smoothie mango?
Mhm.
Planujemy tu wrócić wieczorem, szczerze mówiąc, bo klimatycznie to miejsce wygląda i już wiem, że jest, będzie wieczorem fajnie oświetlone, będzie pewnie muzyka, więc skorzystamy z życia nocnego. Zjedliśmy pizzę na pół, która była naprawdę, o dziwo, bardzo dobra. No na tym Coron jest dobre jedzenie, prawda? O wiele lepsze niż na Cebu, to zdecydowanie. Kawa już na mnie czeka, komputer, planuję trochę popracować. Widok na basen mamy, na palmy. Ładny widoczek tu jest. Nie wiem, czy już to mówiłam na tym vlogu, ale to jest z całego wyjazdu jak na razie nasz najtańszy hotel, a jest najlepszy, zdecydowanie. <laughs> Także tak. Nie zawsze drogo oznacza dobrze. Idziemy na zachód słońca, na taki dość popularny punkt tutaj na wyspie Coron. Kocham zachody słońca. Jadąc na ten zachód, w ogóle nie spodziewaliśmy się, że będzie... Ile tu jest yy, stepów?
siedemset pięćdziesiąt chyba coś takiego, siedemset dwadzieścia dziewięć.
siedemset pięćdziesiąt schodków. Jestem cała mokra, ale już jesteśmy blisko. Nie, nic nie widać jeszcze.
Bagno.
I po zachodzie słońca, a teraz muszę krzyczeć, bo jest głośno tutaj. Czas na masaż. Dzisiaj był chill na basenie, był masaż i teraz wróciliśmy do hotelu. Chyba napiję się kokosa i po prostu pójdę spać. Przed nami jutro kolejna przepiękna przygoda.
Oczywiście ta sama ekipa nas wozi. No dobra, umówmy się, jesteśmy w kolejnym raju. To jest jakiś żart. Podobne miejsce widziałam w Wietnamie, ale nie było aż tak perfekcyjne jak to.
No, not yet.
No, not big.
<laughs> Beginning, beginning, yes.
Okay, so I will make one. Give me the sweetest one, and I, I will make it this unforgettable experience.
Yes. Yes. Okay, okay, perfect.
Okay?
Idziemy na jedzonko. Myślałam, że będziemy jedli na łódce, a tutaj, słuchajcie, pełna profeska. Panowie przygotowali jedzenie i z takimi widokami.